Bike Maraton dwa tysiące dwadzieścia cztery, dwudziesty czwarty sezon tuż na rozpoczęciu, jak zwykle tradycyjnie pierwsza edycja w Miękini. To jeszcze nie góry, ale już prawdziwe ściganie, już takie pierwsze przetarcie, ponad tysiąc trzysta zawodników dzisiaj zgłoszonych, ponad dwieście dzieci w wyścigach dla najmłodszych, więc można powiedzieć, że bardzo udane otwarcie sezonu.
Tak jak zwykle w Miękini, łatwo, lekko i przyjemnie.
Jestem tu od siedemnastu lat i zamierzam być do końca, aż się bike maratony nie skończą. Może ze swoimi wnukami kiedyś tu przyjadę. Zobaczymy.
Jest pagórkowato cały czas, nie jest dużo podjazdów, nie ma ani zjazdów, ale jest cały czas do góry na dół, więc jest to trochę takie wybijające i męczące.
No rewelacyjnie, startowałem pierwszy raz, podjąłem się wyzwania, mimo braku przygotowania niestety w tym sezonie, ale jestem bardzo zadowolony, na pewno kolejne edycje odhaczę też. Trasa była super, dobrze przygotowana, sucha, kilka wymagających podjazdów, ale ogólnie do przejechania.
Jeżdżenie w domu na, na trenażerze i tak bez tej całej otoczki, to nie jest to samo, nie? W tym roku ruszyliśmy rodzinnie, więc myślę, że mam nadzieję, że dzieciom się spodoba i że po prostu będziemy już wszyscy razem przez te e, dystanse, przez cały sezon po prostu jechać, nie?
Po prostu wszystko miała. I górki, i kamyki, i fajnych ludzi. <laughs> I po prostu super, bardzo spodobało. Fajni ludzie, fajna trasa. Po prostu musimy bawić się.
Kocham kolarstwo M T B, uwielbiam po prostu, jakby wyścigi szosowe też są fajne, przełajowe, ale M T B po prostu uwielbiam i zawsze od małego, już od siedmiu lat jeżdżę maratony i po prostu uwielbiam. Zawsze za to jedziemy, trzy godziny wyjeżdżamy, godzina szósta rano z domu, przyjeżdżamy i jestem.
Rywalizacja w Miękini powoli dobiega końca. Przed nami już tylko dekoracje, a już dzisiaj zapraszamy na kolejną edycję, która odbędzie się w Jeleniej Górze przy okazji wyścigu Mai Włoszczowskiej. Więc serdecznie zapraszamy na majówkę do Jeleniej Góry.